Bohaterem dzisiejszego materiału jest gramofon A T L P W pięćdziesiąt, który uważam za jeden z najładniejszych gramofonów w ofercie kultowej, choć nie tylko gramofonowej marki, czyli Audio-Techniki. Jeśli jesteście w posiadaniu tego modelu, koniecznie podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach pod tym filmem. Dajcie też znać, jakie produkty, czy też omówienia jakich zagadnień z branży audio chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. Tymczasem serdecznie zapraszam Was na prezentację gramofonu A T L P W pięćdziesiąt w dwóch wersjach: P B Piano Black oraz B T R W, która wyróżnia się dodatkowym modułem Bluetooth oraz wyjątkowym kolorem drewna różanego. Gramofon Audio-Technica A T L P W pięćdziesiąt w obu wersjach kolorystycznych otrzymujemy częściowo rozłożony. W opakowaniu znajdziemy oczywiście gramofon wybranej przez nas wersji, pokrywę i zawiasy do niej, nakręcaną przeciwwagę, wkładkę V M dziewięćdziesiąt pięć E osadzoną na headshellu A T H S cztery, talerz z osadzonym paskiem napędowym, gumową matę, zasilacz, przewód sygnałowy R C A z żyłą uziemiającą oraz adapter do singli. W opakowaniu znajduje się również instrukcja użytkowania gramofonu. Sam gramofon, jak już wspominałem wcześniej, otrzymujemy częściowo rozłożony na części. Zatem zanim będziemy mogli cieszyć się odsłuchem ulubionych płyt, należy go złożyć i skalibrować. Procedura ta jest banalnie prosta. Nasuwamy talerz na centralny trzpień oraz naciągamy pasek na oś silnika. Przykręcamy headshell wraz z wkładką do ramienia, z drugiej strony nakręcamy przeciwwagę. Zakładamy zawiasy na pokrywę i wsuwamy w całość w przygotowane miejsca z tyłu obudowy. Na koniec nakładamy matę i przechodzimy do kalibracji. Przenosimy ramię nad talerz, zdejmujemy nakładkę ochronną z igły i podkładamy dłoń pod ramię dla bezpieczeństwa, opuszczamy dźwigienkę. Obracamy przeciwwagą w taki sposób, aby uzyskać pozycję równowagi ramienia. Gdy ramię będzie w równowadze, odkładamy je i blokujemy. Zerujemy pierścień skali na przeciwwadze i obracamy ciężarek do środka ramienia, aby wskazywał liczbę dwa. Właśnie ustawiliśmy siłę nacisku o wartości około dwóch gramów. Na taką samą wartość ustawiamy pokrętło opisane jako anty-skating. Teraz pozostaje jedynie podłączyć przewody, po czym możemy cieszyć się odsłuchem ulubionych płyt. Jedno trzeba przyznać i myślę, że wszyscy się tutaj zgodzimy. L P W pięćdziesiąt zarówno w wersji czarnej, jak i drewnianej wygląda naprawdę zjawiskowo. Producent zadbał o każdy detal, przygotowując nawet czarną wersję korpusu igły we wkładce A T V M dziewięćdziesiąt pięć E. Charakterystyczna zieleń kompletnie nie pasowałaby do czarnego L P W pięćdziesiąt P B.
I tym bardziej nie wyglądałaby dobrze na tle drewna różanego i srebrnych elementów gramofonu. Dajcie znać w komentarzach, czy przykładacie wagę do takich detali jak kolor wkładki, czy też jej barwa kompletnie nie ma dla Was znaczenia. Ramię gramofonu wykonano z włókna węglowego, które cechuje się mniejszą podatnością na przenoszenie wibracji i wpadanie w rezonans. Oczywiście kolor zależy tutaj od wersji gramofonu. Srebrne w przypadku gramofonu w kolorze drzewa różanego i czarne w przypadku wersji Piano Black. Talerz w obydwu przypadkach wykonano z aluminium obrabianego w technologii C N C. Dzięki temu jego kształt jest idealnie okrągły. Pasek napędowy ukryto pod powierzchnią talerza, dzięki czemu gramofon jest bardziej elegancki i minimalistyczny. Włącznik zespolono z selektorem prędkości obrotowej, a tych do wyboru mamy dwie. To oczywiście trzydzieści trzy i jedna trzecia oraz czterdzieści pięć obrotów na minutę. Audio-Technica A T L P W pięćdziesiąt w obu wersjach posiada wbudowany przedwzmacniacz gramofonowy obsługujący wkładki typu M M. Dzięki tej funkcji gramofon można podłączyć bezpośrednio do dowolnego wzmacniacza, amplitunera, a nawet głośnika aktywnego. Sam moduł można wyłączyć suwakiem z tyłu obudowy, jeśli chcielibyście skorzystać z zewnętrznego przedwzmacniacza sygnału. Wbudowany przedwzmacniacz w wariancie L P W pięćdziesiąt B T R W zyskał jeszcze dodatkową funkcję, a mianowicie moduł Bluetooth, dzięki któremu możemy sparować gramofon ze słuchawkami, głośnikami, a nawet amplitunerem czy też wzmacniaczem. Warunek to oczywiście obecność Bluetooth w wybranym urządzeniu. Dzięki tej funkcji macie jeszcze większe pole manewru, jeśli chodzi o umiejscowienie gramofonu w pomieszczeniu. Na przykład wcale nie musi on już stać w bezpośrednim sąsiedztwie wzmacniacza czy też amplitunera. Pamiętajcie tylko, że do działania Bluetooth wymagany jest włączony wbudowany przedwzmacniacz w gramofonie. Gramofony sygnowane logiem Audio-Technica zasłynęły dzięki swojemu świetnemu stosunkowi ceny do jakości. Bardzo dobre komponenty i świetne spasowanie elementów przekładają się na finalne brzmienie tych urządzeń. L P W pięćdziesiąt to gramofon brzmiący bardzo lekko i przestrzennie. Wszystkie częstotliwości wydają się być uniesione. Pokusiłbym się wręcz o stwierdzenie, że L P W pięćdziesiąt w obu wariantach potrafi zabrzmieć wręcz audiofilsko. Mimo podstawowej wkładki A T V M dziewięćdziesiąt pięć S igłą o szlifie eliptycznym, gramofon odtwarza zaskakująco dużo detali, gra bardzo równo, czysto i naturalnie. Po jakimś czasie obcowania z gramofonem L P W pięćdziesiąt polecam dokupienie i założenie igły V M N dziewięćdziesiąt pięć M L albo nawet V M N dziewięćdziesiąt pięć S H. Czerwona igła M L oznacza szlif Microline, który w dogodnych warunkach przy bardzo dobrze zachowanych płytach może wręcz zabrzmieć cyfrowo, trochę jak odtwarzacz płyt C D. Igła o szlifie Shibata, czyli V M N dziewięćdziesiąt pięć S H zaś nadaje nieco analogowego charakteru, oferując przy okazji lekkie ocieplenie brzmienia. Wymiana igły to kilkanaście sekund, a brzmienie, jakie zyskacie, zostanie z wami, no, myślę, że na bardzo długo.
Audio-Technica A T L P W pięćdziesiąt P B wraz z modelem L P W pięćdziesiąt B T R W to bardzo, podkreślam, bardzo dobre propozycje gramofonów dla osób początkujących, jak i średnio zaawansowanych. Nowicjusze docenią prostotę obsługi i możliwość samodzielnej wymiany igły, nawet na ten lepszy model. Osoby bardziej wkręcone w temat na pewno zwrócą uwagę na bardzo dobrej jakości materiały i brzmienie aspirujące do klasy premium. Zapraszam do naszych salonów stacjonarnych, abyście mogli się przekonać o tym sami. Lista naszych punktów sprzedaży dostępna jest jak zawsze na stronie w w w kropka top hi fi kropka p l. Na miejscu poza gramofonem możecie oczywiście porozmawiać i posłuchać szerokiej gamy wzmacniaczy, kolumn, głośników bezprzewodowych, słuchawek i innych urządzeń audio. Zapraszamy! Dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie komentarz, kliknijcie łapkę w górę i bądźcie na bieżąco subskrybując nasz kanał. Tradycyjnie już nie żegnam się, tylko mówię do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć!